Urszula Kochanowska-Bremer. Przyjdź wtedy. Boję się chwili, gdy z oka wypłynie ostatnia łza. Powieki na zawsze zatrzasną drzwi barwnym tęczom, a tryby pamięci pokryje rdza. Gdzie spocznie zapamiętanie, gdy odejdę na spoczynek? Czy wyjdą na spotkanie ci, którzy wyprzedzili mnie w drodze? Mamo, przyjdź wtedy po mnie. Raz jeszcze podaj mi rękę.